Raz, dwa, trzy, dzień dobry, dobry wieczór. Cześć, z tej strony Arek Błażyca, czyli zwykły Błażyk. Nie wiem, pod jakim pseudonimem mnie znasz, kojarzysz, ale jedno jest pewne, skoro tu jesteś, to pewnie mnie skądś tam kojarzysz, nasze drogi się już przecięły. I dzisiaj właśnie zamiast powiedzieć na początku o tym, jaka będzie z, z tego wideo wartość dla Ciebie, powiem o tym na samym końcu, bo to jest takie nietypowe wideo, bo uważam, że wypadałoby się przedstawić, powiedzieć jakąś swoją historię i tak dalej. I ta historia jest po to, po pierwsze, dla mnie, po to, aby zapisać ten moment w życiu, położyć ten kamień milowy, przekroczyć go i przypomnieć sobie w przyszłości, gdzie byłem, do czego dążyłem i zweryfikować, czy udało się tam dojść, bo to jest turbo istotne. Więc zacznijmy od początku, long story short mojego życia. Jestem urodzony w Czepku, od dziecka mam szczęście. Po porodzie zachorowałem, miałem sepsę, zostałem zarażony w szpitalu sepsą i tak naprawdę było już tak źle, że miałem umrzeć, ale na szczęście moi rodzice trafili na dobrych lekarzy i wszystko się ułożyło ok, więc turbo szczęście na samym początku. No i co, dzieciństwo też miałem super szczęśliwe, cudowne. Mieszkaliśmy w Żorach, w takiej małej dzielnicy Kleszczów, niedaleko stawu Śmieszek, niedaleko sadu owocowego, także turbo fajne dzieciństwo. Mam czterech braci, dwie siostry, każdy z nich jest inny, a ja jestem taki sam jak oni, więc było ciekawie. Potem był ten etap dorastania, tak, te czasy nastoletnie. Chyba próbowałem każdej subkultury, byłem raperem, byłem emo, byłem rasta, aż finalnie stanęło na tym, że zostałem tatą i to jest najlepsza subkultura, jaka tylko może istnieć. W wieku dwudziestu zostałem tatą, teraz mój syn ma już jedenaście lat. Mieszkamy razem w Szkocji, gdzie właśnie wyemigrowałem, kiedy młody się urodził. No jest fajnie, Szkocja jest fajnym miejscem do życia, trochę zimno, natomiast jest super do pracy, przynajmniej te upały nie rozpraszają i jest większa motywacja, żeby budować sobie gdzieś drugie miejsce na świecie, do którego będzie można jeździć, żeby te zziąbnięte kości wygrzać. Więc jest Szkocja. Dorosłe życie, mimo tego, że było bardzo szczęśliwe i bogate w takie przyjemne wspomnienia, no to też wiązało się z pewnymi przykrymi. Wynikały one wyłącznie z mojej jakby niewiedzy, ponieważ jako no młody ojciec, jako głowa rodziny miałem pewne wyzwania, głównie te finansowe. Nie oszukujmy się, szkoła nas nie nauczyła nic w tej kwestii, więc organizowanie budżetu domowego, planowanie przyszłości, no muszę przyznać, że mi to wtedy przerosło. Padłem w długi na początku, mimo dobrej pracy, byłem menadżerem w dużej sieciówce, tylko śmieję się często, że to było wysoko postawione, ale nisko opłacane stanowisko. Plus no moja świadomość, inteligencja finansowa była na tyle słaba, że po prostu no ciężko było wiązać koniec z końcem, ale wtedy w moim życiu nastąpił taki fajny etap, zastanowiłem się, co mogę z, te, z tym zrobić, taką alchemię życia wprowadzić, czyli przekuć to w cudzysłowie gówno na złoto. To z tego naprawdę fajnych kilka rzeczy. Przede wszystkim no, wyszedłem z długów, tworzyłem swój pierwszy prawdziwy biznes, gdzie byłem samozatrudniony, płaciłem te długi. Oprócz tego sporo się nauczyłem, jeśli chodzi o kwestie finansowe, poznałem sporo osób i wszystko to, co, czego się dowiedziałem, jak budować biznes, jak zarabiać, jak inwestować i tak dalej, wszystko zapisywałem sobie i też wtedy powstała moja pierwsza książka dla dzieci, Kot Biznesik. Po tej książce jeszcze wydałem trzy własne inne książki, Napisałem kilka dla innych osób, plus razem z zespołem stworzyliśmy program edukacji finansowej do szkół, bo często podczas konferencji różnych, gdzie sprzedawałem swoje książki, w rozmowach z rodzicami dało się słyszeć: kurczę Arek, bardzo ważny temat, szkoda, że tego w szkole nie uczą. Oczywiście mój po prostu mózg od razu już to podłapał i zaczął myśleć, jak można by to było zrobić. Natomiast zawsze wiedziałem, że jest to bardzo, bardzo wielkie przedsięwzięcie i sam tego nie ogarnę po prostu. Jest tutaj potrzebny zespół i to najlepiej zespół specjalistów, ale dzięki moim działaniom wcześniejszym związanym z Kotem Biznesikiem, na szczęście taki zespół miałem w zasięgu ręki. Basia Obruśnik się do mnie odezwała, powiedziała: Arek, zróbmy to. Dostałem takiego kopa porządnego, zebrałem zespół, dołączyła do mnie Kasia Ciupa, Wojtasik z Akademii Pieniądza, Łukasz Grygiel ze sto Monet, Daria Bogacz, anglistka, trener logodydaktyki, więc naprawdę ten team się tutaj zebrał wspaniały. I teraz to jest jedna z trzech rzeczy, którymi się zajmuję na co dzień, czyli jest Fundacja Przedsiębiorcza Generacja, która wprowadza edukację finansową i przedsiębiorczość do szkół i oprócz tego też do domów, bo na przykład ktoś może mieć dzieci w edukacji domowej albo szkoła, do której chodzi jego dziecko, to tam nie chcą takiego czegoś wprowadzać, więc też mamy taki mniejszy program do edukacji w domu, tak, żeby nauczyć swoje dziecko właściwych przekonań, jeśli chodzi o pieniądze, świadomości tego, jak to wszystko robić, aby zaoszczędzić mu problemów, choćby przez które przeszedłem ja jako młody rodzic, bo pamiętajmy, że tak naprawdę my nie wychowujemy dzieci, tylko my wychowujemy przyszłych dorosłych, którzy oprócz tego, że muszą ogarniać swoje siano, swój budżet, swój dom, to jeszcze muszą mieć świadomość związaną z tym, co się dzieje na świecie, po to, aby podejmować mądre decyzje. Więc jest Fundacja Przedsiębiorcza Generacja, jest moja firma remontowo remontowa, nie budowlana, Brush and Hammer, gdzie robimy różnego rodzaju usługi stolarskie plus dekoratorkę tutaj w, na terenie Szkocji. No i jest jeszcze firma Pretty and Perfect, czyli salon medycyny estetycznej, w którym znajdujemy się teraz w Edynburgu i żeby to zrobić, sprzedaliśmy razem z żoną nasz dom, z którego profit włożyliśmy właśnie w ten salon po to, aby on mógł sobie tutaj pracować, zarabiać, aby moja żona miała satysfakcjonującą pracę, więc jakby wszystkie te elementy gdzieś tam się w jakiś sposób łączą, wszystkie te trzy biznesy. Ich wspólnym mianownikiem jest słowo transformacja. W fundacji jest transformacja mindsetu dzieci, przyszłych dorosłych, w firmie budowlanej jest transformacja brzydkich pomieszczeń, czy też starych pomieszczeń na coś nowego, pięknego, a w salonie medycyny estetycznej jakby pomagamy kobietom znowu uwierzyć w siebie, swoje naturalne piękno wyeksponować, więc transformacja pełną gębą. To wszystko zaczęło się dziać dopiero teraz, tak naprawdę w okolicach trzydziestego roku życia. To jest taki moment, kiedy przestajemy w cudzysłowie tak ćpać tą wiedzę, edukować się i wiecznie tylko czytać, uczyć się i tak dalej, a zaczynamy działać, zaczynamy podejmować właściwe kroki w jakimś konkretnym celu. I celem jakby moim prywatnym, osobistym jest przejść na emeryturę w wieku czterdziestu lat. Bardzo ważne, myślę, jest tutaj do powiedzenia to, aby przybliżyć definicję emerytury, co ona w ogóle znaczy jakby w moim rozumowaniu. Nie znaczy to to, że będę leżał na plaży i nic nie robił. Będzie to okres w życiu, kiedy moje zarobki Po pierwsze będą pokrywać podstawowe rachunki, oprócz tego będzie zostawać na górkę, na kapitał tak zwany majątkowy, który zostawię dzieciom, ale oprócz tego emerytura to jest odłączenie mojego czasu od właśnie konieczności zarabiania tych pieniędzy, czyli pokrycie kosztów plus odseparowanie mojego czasu, mojego zaangażowania w zdobywanie tych przychodów. Oczywiście nadal będę pracować, bo osoba, która raz wejdzie w ten świat biznesu, wie, że jest to z nami do końca życia, natomiast różnią się obowiązki i zadania, na które poświęcamy czas, więc na pewno jakieś projekty będę realizował, na pewno fundacja jest projektem, który zostanie ze mną do końca życia, inne biznesy albo będę chciał sprzedać, albo wydelegować całkowicie, albo zautomatyzować te, które będzie się dało, takie jak na przykład produkty cyfrowe, więc jest przez te następne dziewięć lat sporo do roboty i właśnie to wideo powstało po to, aby zapisać sobie moment w życiu, przekroczyć ten kamień milowy, zobaczyć, gdzie jestem teraz, gdzie będę w przyszłości i tak jak obiecałem na samym początku, na koniec tego wideo powiem, jaka wartość może z niego płynąć dla Ciebie. Możesz iść ze mną. Powiedzmy, że też byś chciał iść na emeryturę w wieku czterdziestu lat. Nie masz na to jakiegoś tam większego pomysłu. Chcesz zobaczyć, czy to, co robię ja, działa, to bądź ze mną tutaj. Teraz piszę pierwszą książkę dla dorosłych, która będzie nazywać się Emerytura to bzdura i mam tutaj na myśli oczywiście emeryturę tą z państwa, bo jeśli jesteś człowiekiem świadomym tego, co się dzieje, jak skonstruowany jest ten system, to wiesz, że jest to piramida finansowa, która musi upaść, więc jeśli umiesz liczyć, licz na siebie, sam twórz swoje źródła dochodu, sam stwórz swoją emeryturę, sam stwórz coś, co będzie na ciebie pracować nawet po twojej śmierci, więc twoja rodzina będzie zabezpieczona, bo pamiętaj o tym, że nie musisz pochodzić z bogatej rodziny, żeby bogata rodzina pochodziła od ciebie. Ty musisz wziąć za to odpowiedzialność, a jeśli nie do końca masz pomysł, to zobacz przynajmniej, co robię ja, może się zainspirujesz, nie musisz tego kopiować i na ten temat właśnie piszę książkę o swojej metodzie pięć zet, którą wymyśliłem sobie mój autorski sposób i w niej będę właśnie dokładnie opisywał krok po kroku, jak do tego dojść. Jeśli uważasz, że jest to coś fajnego, to na pewno zasubskrybuj albo napisz też do mnie, napisz też do mnie, daj znać, czy coś konkretnego Cię interesuje z jakiejś niszy, w której działam, masz jakieś pytanie typu jak zdobyć pierwszych klientów, kiedy otworzę swój stacjonarny sklep, salon, cokolwiek. Dajcie znać takie Wasze jakieś podpowiedzi, jeśli chodzi o tematy związane z biznesem. Też na pewno mnie zainspirują do tego, jaki content powinienem tworzyć, bo nie chcę tylko, aby to było stricte moje dokumentowanie mojej przygody, bo jeśli mogę komuś w ten sposób pomóc tym, co robię i tak przy okazji, to bardzo chętnie to zrobię. Wierzę, że dobro wraca, więc nawet nie jest to całkiem bezinteresowne. Jeśli dajemy dobro, to one zawsze do nas wraca w jakiś sposób, niekoniecznie od tej samej osoby, niekoniecznie są to pieniądze, ale na pewno jest to dobro, bo co zasiejesz, to zbierzesz. Jeśli jesteś chciwym chujkiem, to też to do ciebie wróci. <laughs> Dzięki za wysłuchanie i pozdrawiam do następnego. Cześć.